Vlad and Niki.
Uff, może ktoś mi pomoże.
Hej, to moje!
Moje! A! Pa, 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 pa.
Ahahaha.
B.
Gdzie mama? Hm. Poszukajmy mamy.
Tak.
Hm? Mamo!
Mamo!
Mamo, gdzie jesteś? O! Mamo, tu jesteś!
A? Cześć, chłopcy! Pomożecie mi?
Okej.
O! Co robisz, mamo?
Buduję trzypiętrowy dom. Pierwsze, drugie, trzecie.
Wow, to będzie wielki dom! Czas na budowanie!
Tak. Podajcie mi cegły.
Niki, potrzebujemy więcej cegieł.
Okej. Cześć, potrzebujemy więcej cegieł. Okej.
O, nadlatuje helikopter! Niki, chodź!
Yoo-hoo!
To dla ciebie! Trzymaj.
Super!
Pierwsze piętro jest gotowe?
O, jeszcze nie!
To będzie ładny dom.
Pierwsze piętro gotowe.
O, tak!
<laughs>
O!
<laughs>
Brawo!
Dalej, Niki! Uff, wyższe ode mnie.
Tak.
Tak! Niki, widziałeś Vlada? A, tu jesteś, Vlad! Złapałam cię!
Pierwsze piętro zrobione, drugie piętro zrobione, trzecie piętro niezrobione. Dalej, Niki, do pracy.
Okej.
Oh yeah!
Dalej, dalej! Stop! O, trzecie piętro będzie najfajniejsze!
Tak.
Uff, koniec! Chłopcy, nasz dom jest gotowy!
Tak!
Chłopcy, idę! Wybieram trzecie piętro.
Ja chcę drugie piętro.
Okej.
Mi się podoba drugie piętro.
Hej, Niki.
Hej, Vlad.
Hej, chłopcy, jestem tutaj! <laughs> O, chłopcy, potrzebujemy mebli!
Zadzwonię po meble.
I ja.
Halo, potrzebuję mebli.
Halo, potrzebuję mebli.
Potrzebuję mebli. Super.
Okej?
Juhu!
Okay.
Vlad and Niki.
Dzięki.
Uff! Vlad, to twój pokój.
Super.
Nie ma to jak w domu.
Witajcie w moim pokoju. Mam telewizor. Ahahaha.
Podoba mi się mój pokój.
Chłopcy! Vlad, Niki, witajcie w moim pokoju. Podoba ci się?
Tak.
Mi też. Ładny widok. Podoba ci się?
Tak.
Chodźcie, chłopcy.
Ła!
Juhu!
Wow! Dalej!
Juhu!